To zwycięstwo i dobra postawa to chyba dobry prognostyk przed tym meczem. Atmosfera zapewne poszła w górę przed trudnym wyjazdem do Olsztyna. Potrzebne było to zwycięstwo, tak jak trener sam podkreślał na konferencji pomeczowej.
Tak, to prawda. No, trochę w późniejszym czasie żeśmy jechali do Olsztyna swego czasu, żeśmy wygrali 1-0 też. Kilkupunktowa była przewaga, wygraliśmy, zagraliśmy dobre spotkanie. Uważam, że teraz też jesteśmy w dobrej dyspozycji. Na pewno sympatycznie i z lepszym nastawieniem psychicznym się jedzie po dobrym meczu i po wygranym meczu. Ale każde mecze na wyjeździe są trudne. Dużo ekip się o tym przekonało, które można powiedzieć były faworytami, a nie wygrywały. My akurat nie patrzymy na to, czy jesteśmy w danym meczu faworytem, czy nie. Ja wiem jedno i to się potwierdza już niejednokrotnie, jeżeli rozegramy dobre, dobre zawody, dobry mecz, realizujemy założenia, które sobie założymy przed meczem, to generalnie zdobywamy punkty.
Jak sytuacja kadrowa, trenerze, przed meczem?
Baczo czwartą kartkę nie może grać, a wszyscy zdrowi poza tym.
Jakieś rozwiązanie w kontekście tej prawej obrony już trener już znaje?
Tak, no to nie będziemy się bawić w chowanego. Hunter jest gotów i będzie grał.
Czyli Hunter Gorski na prawej obronie będzie zostanie przesunięty.
Tak.
Także Stomil Olsztyn to trochę taki ewenement tego zaplecza Ekstraklasy, bo to klub borykający się z regularnymi kłopotami finansowo-organizacyjnymi, tymczasem dobra drużyna, całkiem dobra drużyna, ciekawa, z dobrymi wynikami w tym sezonie. Bardzo dobrze się rywal prezentuje w dotychczasowych spotkaniach. Na pewno ciężki mecz chyba.
Tak, to prawda. No, często tak bywa, czy zespół, który ma problemy natury finansowej, kadrowej, czy sezon wcześniej się nie najlepiej prezentował. Początek sezonu generalnie zawsze jest udany. I Nie wypowiadamy się albo rzadko na temat przeciwnika, nie z braku szacunku czy respektu dla przeciwnika, ale mówię, mamy wystarczająco dużo atutów, żeby przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę w meczu ze Stomilem.
Panie trenerze, chcę jeszcze na chwilę wrócić do meczu z Chojniczanką, ze wszechmiar udanego. Czy to jest taka gra, jaką by trener widział, też tak dał do zrozumienia po meczu, na konferencji pomeczowej, że to tak ta drużyna ma grać? Właśnie dosyć bardzo wysoko, agresywnie w ataku, w sumie pełna koncentracja w obronie, poza tym kilkoma wyjątkami, które zawsze się gdzieś tam przez 90 minut przydarzą, ale generalnie bardzo, bardzo solidnie w obronie. No i do tej gry ofensywnej, do której było sporo zastrzeżeń, przynajmniej z ust kibiców, też nie można chyba się było do niczego przyczepić.
Znaczy,
Czy to jeszcze jest, czy to nie jest jeszcze to, co trener...
nie. Znaczy nie, no zawsze można, znaczy nigdy się nie dojdzie do perfekcji. No, w skali, mówię, 1 do 10, najlepiej oscylować między 7 a 9. To było najlepiej. My akurat, powiedziałbym, graliśmy więcej meczy, jeżeli chodzi o aspekty piłkarskie, więcej meczów bardziej, powiedziałbym, płynnych niż z Chojnicami. Chcieliśmy tak grać, bo to, co powiedziałem na konferencji prasowej po meczu, były takie dwa przypadki wcześniej, gdzie Chojnice wygrywały, a ostatni z Podbeskidziem, i gdybyśmy pozwolili na taką grę, jaką zaprezentował rywal Chojnic, mówię właśnie w tym meczu wygranym przez Chojnice, to byśmy mieli problemy. Ja osobiście jestem zadowolony z postawy, bo mimo tej gry takiej, powiedziałbym, bardzo bezpośredniej, kontaktowej, potrafiliśmy sobie stworzyć kilka sytuacji i wygrać zdecydowanie. Nieraz są takie mecze, że mówię, słowo piłka nożna nieraz trzeba zapomnieć i trzeba iść na wyniszczenie. Myśmy to zrobili i dzięki temu mieliśmy kontrolę nad meczem, tak jest moje zdanie, plus względnie niemałą ilość okazji poprzez szybki odbiór piłki w środkowej strefie.
Trenerze, obserwując tak ten mecz, można było odnieść wrażenie, że dochodzą do siebie nasze skrzydła, bo bardzo dobra postawa, nie wiem, czy ten się ze mną zgodzi, ale dobra postawa Bartkowiaka. Tak samo chyba na pewno jeden z lepszych występów też Oskara Martina. Skrzydła były bardzo aktywne, bardzo dużo nam dawały w tym meczu. Czy tak, nie wiem, czy trener że te skrzydła odżyły.
Tak. To wizualnie to ładnie, ładnie wygląda, przyjemnie dla oka.
Zaczynają funkcjonować.
Ja oczekuję jeszcze i myślę, że cały zespół od zawodników, którzy napędzają te nasze akcje ofensywne, trochę większej skuteczności. Jeżeli chcemy myśleć o dłuższej perspektywie, o dobrych wynikach w dłuższym okresie czasu, to tych 4-5 zawodników ofensywnych powinno przekuć te akcje ofensywne na zdobywanie bramek.
Trenerze, na koniec dwa pytania personalne. Damian Rasak, nie było go przez tydzień. On jest brany pod uwagę w kontekście wyjazdu do Olsztyna?
Tak.
Po tej kadrze wrócił cały zdrowy?
Tak, to jest chłopak, który jest młody, ma 20 lat. Raczej wystarczy przespać się 24 godziny i do roboty.
Czy w kadrze będzie już Demo? On już jest potwierdzony, załatwiony?
Tak, będzie w 18.
Będzie w 18 meczowej.
Tak.
To ja, trenerze, jeszcze o Rybickiego zapytam, bo wszedł na zmianę w meczu z Chojniczanką. Po meczu tutaj przepytywany przez dziennikarzy mówił, że jeszcze nie do końca wiedział, jak ma się poruszać, bo w zasadzie miał jeden czy dwa treningi tylko za sobą z zespołem. Jak on teraz wygląda po całym jakby tygodniu przepracowanym z drużyną?
No, wygląda trochę lepiej, nie jest to jeszcze to pod względem fizycznym, po przeanalizowaniu jego badań wydolnościowych, które otrzymaliśmy z Kielc, brakuje mu jeszcze trochę. Myślę, że to jest potencjał zawodnika, który może dużo nam wnieść w ofensywie i może być bardzo, bardzo aktywny na bokach pomocy.
Ale na dzisiaj jeszcze nie miał wyjściową jedenastkę.
Powiem szczerze, się zastanawiam. Mamy 2 dni do meczu i jest wybór między nim a Oskarem.